Tamtych czasach na bramkę stawiało się albo kogoś, kogo nikt nie lubił, albo kogoś, kto totalnie nie potrafił grać.
Zaczynając granie w piłkę, od razu chciał być pan bramkarzem, czy chciał pan grać na innej pozycji?
Kiedyś bardzo dobrze mi szło w ataku, wiesz, w ogóle to jest taki chyba standard, że sporo bramkarzy byli kiedyś napastnikami. I ja pamiętam, jak czytałem kiedyś biografię różnych bramkarzy, to często było tak, że na treningu nagle brakowało bramkarza i trener bał, bo jesteś wysoki, stań na bramkę i nagle wow było. No, w moim przypadku była to świadoma decyzja, bo pamiętam, jak mieliśmy taką drużynę podwórkową i ja byłem napastnikiem i byłem kapitanem i w pewnym momencie zapragnąłem być bramkarzem. I porozmawiałem po rozmowie z moim kumplem w bramce, mówię, słuchaj, zrobimy taki deal, ja ci oddam opaskę kapitana, a zmienimy się pozycjami. Ja stanę do bramki, a ty będziesz grał w ataku. I tak, słuchaj, się stało i to był mój początek. I pamiętam, że to było wtedy bardzo nietypowe, bo wyobraź sobie, że w tamtych czasach na bramkę stawiało się albo kogoś, kogo nikt nie lubił, albo kogoś, kto totalnie nie potrafił grać. Więc to nie była taka indywidualna decyzja, że ktoś chciał być bramkarzem. Ja <laughs> chyba byłem jednym z nielicznych, którzy w takiej osiedlowej drużynie powiedzieli, dobra, to ja bardzo chciałbym być bramkarzem. I to był mój wybór. Nawet pamiętam, kiedyś rozmawiałem z tatą, który mówi, naprawdę chciałbyś być bramkarzem? Przecież to jest taka niewdzięczna pozycja. Jak popełnisz błąd, to wszyscy mają pretensje, taka presja, odpowiedzialność i tak dalej. Ale ja mówię, tak, ta pozycja to jest coś, co chciałbym robić. To jest jakieś moje, i było to sportowe marzenie. Pamiętam nawet, jak przeprowadziliśmy się z rodzicami do nowego mieszkania i słuchaj, nie miałem jeszcze mebli w pokoju, miałem tylko taki miękki, włochaty, pamiętam, dywan, to odbijałem sobie piłkę pod kątem o ścianę i rzucałem się i <laughs> robiłem sobie interwencję. Prawa i lewa strona, więc zastanawiałem się kiedyś, jak to jest, że jako w sumie młody człowiek, jako dziecko nagle rodzi się coś w twojej głowie, co ci zaczyna imponować, co zaczyna być twoim marzeniem i zaczyna właśnie kiełkować taka perspektywa, że jest to jakiś twój, no nie wiem, czy życiowy cel to jest dobre słowo, bo jak jesteś w młodym wieku, to możesz o tym marzyć, ale czasami boisz się wychodzić, jak to się mówi, za daleko, bo to na razie ma być tylko przyjemność, to jest z jednej strony spędzanie z kolegami czasu na podwórku, wtedy, kiedy stoisz sobie w bramce, albo pamiętam, mieliśmy taką dużą piaskownicę, ja sobie tam robiłem parady, trochę tak się popisywałem przed kolegami, a wszyscy bili mi brawo, <laughs> więc cieszyłem się, wiesz. Grałem w reprezentacji Polski, tej, która przygotowywała reprezentację do lat 16 i później w każdym kolejnym roczniku do 17, 18, 19, 20 i 21, a później również miałem przyjemność i zaszczyt debiutować w pierwszej reprezentacji, więc dzisiaj mogę powiedzieć, że ten wybór małego Radka był <laughs> dobrym wyborem i cieszę się, że mogłem przeżyć to, co dała mi piłka nożna w moim życiu.